Jest cisza. Nie ma gwizdów, nie ma braw. Chyba to w Vorwerku było, że gotowali kaczkę. Że jest coś znowu źle, bo coś nie wiem. No powiem Wam szczerze, ilość tych osób, jakie nagle chciały interweniować, spowodowały, że my żeśmy zwariowali. Napisałem do Sylwii, dawaj znak, jak tylko by... A dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie już, uwaga, w trzydziestym odcinku na moim kanale. Oczywiście mówimy o tych odcinkach, które są z gadającą głową, czyli sobie siedzę i opowiadam o eventach. I to właśnie będzie trzydziesty odcinek, a tak jak już zapowiedziałem kiedyś, każdy dziesiętny odcinek będzie odcinkiem o kwiatkach, czyli o rzeczach, sytuacjach, które miały miejsce na przestrzeni mojego zawodowego życia, jeżeli tak to możemy nazwać, nie, no tak to możemy nazwać. I są tak naprawdę śmieszne, ciekawe, dość niespotykane i tak naprawdę były nie do przewidzenia. I to jest taka podstawa całej tej serii, czyli coś trochę śmiesznego, trochę strasznego i mam nadzieję interesującego po prostu do posłuchania, a dla tych wszystkich, którzy w tej naszej branży funkcjonują na co dzień, ku przestrodze. W ostatnim odcinku dwudziestym rozmawialiśmy o nietypowej sytuacji, jaka się wydarzyła podczas tak zwanych lat RODO, które wprowadzaliśmy, te RODO, czyli te wszystkie zabezpieczenia. Zapraszam bardzo serdecznie zobaczyć sobie ten odcinek numer dwadzieścia i chyba on będzie widoczny o tu, o tu, tak, tutaj postaram się to wkleić. Więc numer dwadzieścia i ciekawa sytuacja przy RODO, tak naprawdę na recepcji podczas pikniku na kilka tysięcy osób. Ale żeby znowu nie przedłużać, jesteśmy w odcinku trzydziestym, no trochę już tego jest nagrane, przyznam szczerze, więc bardzo z tego powodu się cieszę i przechodzimy do konkretów. Uwaga, musicie, moi drodzy, włączyć wyobraźnię i cofamy się w czasie do grudnia dwa tysiące dwudziestego. Jak zapewne każdy słyszy ten rok, ten miesiąc, każdy z Was wie, że był to czas no nietypowy, a na pewno już mega nietypowy dla naszej branży i na przestrzeni kilku miesięcy musieliśmy się totalnie przeorganizować, zmienić sposób zarządzania, prowadzenia, no bo wszystkie eventy nam dosłownie spadły. Wszystkie te fizyczne, czy to pikniki, wyjazdy tych imprez po prostu nie było. Więc jak każda agencja szukająca pracy, no to było chyba normalne, przeszliśmy na coś, co zaczęło być mega popularne, czyli na imprezy online. I tu wyjątkowo, bo będę mówił o konkretnej nazwie, o konkretnej marce, dla której to robiliśmy, dostaliśmy zapytanie na organizację imprezy online, tam chyba kilkaset osób.
z okazji świąt, czyli impreza świąteczna. My w okolicach chyba września, października żeśmy już rozpoczęli cały proces przygotowania, zostaliśmy wybrani, złożyliśmy ofertę, o której zaraz Wam powiem, co było składowymi tego wydarzenia. E, cała konkluzja, ta ciekawa sytuacja, ta kwiatkowa nazwijmy to, ona będzie dopiero opowiedziana przeze mnie prawie że na końcu odcinka, więc musicie przetrwać tych parę, kilkanaście minut moich wywodów, no ale chcę Wam zrobić otoczkę, żeby było to wszystko jasne i w miarę możliwości transparentne. Tak więc przygotowywaliśmy event online świąteczny, wynajęliśmy obiekt, impreza miała być świąteczna i tak naprawdę, i co ciekawe, my za tą imprezę, mimo tego, że coś tam się na niej wydarzyło, co jest przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania, czyli kwiatków, my dostaliśmy nagrodę, ogólnopolską nagrodę za najlepszą imprezę. Nie pamiętam w jakiej kategorii, ale chyba tu Wam wkleję teraz e, tą nagrodę, więc to jest, to jest ciekawe. Wracając. Impreza dla świąteczna dla firmy Vorwerk, spotkanie z pracownikami, przedstawicielami handlowymi. No wiadomo, Vorwerk to chyba każdy doskonale wie, że mówimy o urządzeniu, które zrewolucjonizowało niejedną kuchnię, czyli o Thermomixie. Też jestem szczęśliwym posiadaczem tego urządzenia, ale bez bicia przyznaję, że no od roku poza gotowaniem jajek nie używam. Oczywiście w trend. No ale przechodząc do rzeczy. Z czego składał się event? Event składał się oczywiście z tym, że było spotkanie z przedstawicielami z zarządu, którzy się pojawili, kierowników bodajże regionalnych. Ja tutaj nie chcę w żaden sposób nikomu ujmować, ale w każdym razie no, była ta kadra wyższego szczebla, która się w miarę możliwości przygotowała. Z tego co pamiętam, oczywiście przechodziliśmy te wszystkie testy, nie testy, żeby sprawdzić, czy, czy, czy jesteśmy, czy jest możliwe, żebyśmy zrealizowali ten event. I było takich parę fajnych elementów, o których chcę Wam powiedzieć. Było jednym z takich ciekawych rzeczy było to, że wpadliśmy w pewnym momencie na pomysł, żeby przed tym wydarzeniem wysłać wszystkim pracownikom paczki. W zależności kto na co się zapisał podczas naszego świątecznego spotkania online, mieli spotkanie, warsztaty kulinarne, gdzie mieli coś do ugotowania. Oczywiście dostali jakieś tam półprodukty wcześniej, coś trzeba było nabyć, no wiadomo, nie wysłaliśmy. Pamiętam chyba u nich, chyba to w Vorwerku było, że gotowali kaczkę. Chyba, no, chyba to było w Vorwerku. Inna grupa, której ktoś nie chciał może kulinarnych rzeczy, mieli takie do it yourself, czyli jakieś tam przygotowanie jakichś takich domowych, fajnych, ciekawych rzeczy. My wysyłaliśmy jakieś takie te półprodukty, nazwijmy to, do nich i to był jeden z takich elementów. Było spotkanie, były te warsztaty. Kolejnym takim fajnym punktem, który mi się bardzo podobał, był występ zespołu, który zagrał na żywo specjalnie z tej, z tej okazji i na końcu mieliśmy coś, co było totalnym topem i z tego co wiem, to dzięki temu wygraliśmy w ogóle organizację tego wydarzenia. To było zrealizowanie Patrząc na te okienka wyskakujące z uczestnikami takiego wspólnego, pamiątkowego teledysku. No ja już go nie mogę Wam z racji już wszystkich tych RODO notabene rzeczy pokazać, ale wyszedł on świetnie, był przygotowany do bardzo znanego utworu świątecznego i to jest na pewno do dzisiaj w firmie super pamiątka. I to chyba było wszystko z takich składowych. Impreza miała trwać około dwóch, trzech godzin. Była poprzedzona, nagraliśmy taki teledysk, jak to się mówi, na powitanie, gdzie zarząd zaprosił na spotkanie. No super, wiecie, już sam klimat imprezy świątecznej, gdzie mamy choinki, dzwoneczki, to już robi, robi nastrój. My wynajęliśmy wtedy obiekt, który jest we Wrocławiu, nazywa się Concordia Design, jedną z całych mm, powierzchni otwartych. Tam przygotowaliśmy scenę, aranżację. To oczywiście będzie Wam się tutaj troszeczkę y, przewijało, żebyście mogli zobaczyć, jak to wyglądało. No i tak naprawdę dzień wcześniej zrealizowaliśmy próby. I tu dochodzimy już powolutku do naszych kwiatków. Próba. Prowadzącym był Paweł Gołębski, to jest taki dla osób, które może nie są z naszego regionu, to jest nasz taki lokalny, bardzo rozpoznawalny pan z telewizji, który też bardzo często prowadzi imprezy, jest też prezenterem radiowym, więc bardzo serdecznie Paweł pozdrawiam. No i zaczęliśmy próby standardowo, jak to w każde próby na eventach, nawet nazwijmy to tych normalnych. I w momencie, kiedy doszliśmy do punktu, w którym miał rozpocząć całe nasze wydarzenie prezes, no żeśmy po prostu przeszli, żeby to miało ręce i nogi, wspieraliśmy go tutaj, podpowiadaliśmy, jaka jest, jaka jest sytuacja i poprosiliśmy go, żeby pan prezes, i to była pierwsza kluczowa rzecz do całej sytuacji, która wydarzyła się później, poprosiliśmy pana prezesa, żeby rozpoczął przemowy, patrząc w kamerę, tak jak ja patrzę teraz na was. I miał po pewnej frazie przejść na kamerę numer dwa, której oczywiście tutaj nie mam, ale miał patrzeć w bok i miało to być całkowicie takie spójne, przejrzyste. Więc było to, to ustalone, mieliśmy to zaplanowane, żeby to po prostu było widać i żeby pan prezes był jak najbardziej dobrze odebrany. Oczywiście pan prezes, trzeba oddać firmy, no świetny gość, wyluzowany, bardzo dobrze występujący, bardzo dobrze zachowujący się przed, przed kamerą, więc nawet nie myśleliśmy, że mogą być z tym jakieś, jakieś problemy. Ja nie ukrywam, że do dzisiaj ja osobiście nie jestem, nie byłem i nie będę fanem imprez online i starałem się unikać tych wydarzeń jak tylko mogłem, dosłownie jak ognia. Ja ich nie czuję. Ja ich nie czuję, to nie jest ta emocja, to nie jest to, co daje najmniejsza nawet impreza, ta, ta na żywo, ale wiecie, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, jak to mawiał klasyk, więc yy, Też trzeba powiedzieć uczciwie, że my też się trochę uczyliśmy tych, tych, tych rzeczy. Mieliśmy doświadczoną ekipę, świetnych ludzi, naprawdę, którzy, którzy się na tym znali, ale jako organizator to pewnych tych takich niesnasek, takich drobnostek się po prostu uczyliśmy, no, no to troszeczkę na żywym organizmie. My w fakcie byliśmy już wprawdzie po kilku wydarzeniach online'owych dla naszych klientów, ale jeszcze nie mieliśmy takiego wydarzenia aż na taką skalę. Co nie zmienia faktu, dlatego żeśmy zrobili próby, wszystko się udało, żeśmy to sprawdzali na streamingach, w miarę możliwości szło. I ciekawostką tego wszystkiego było to, kiedy weszliśmy w dzień wydarzenia, zadziały się następujące rzeczy. I to muszę Wam powiedzieć, żebyście zrozumieli, jakie nam tu się kwiatki pojawiły w tym, przy produkcji tego wydarzenia. Ja osobiście byłem na tak zwanej reżyserce, czyli w punkcie, w którym sprawdzaliśmy cały scenariusz, bo oczywiście był świetnie napisany scenariusz, co w którym momencie się dzieje. Ja też nie chcę tego, wiecie, demonizować, to nie było jakieś wydarzenie, produkcja telewizyjna, że nie wiadomo co na piętnaście kamer. Nie, fajne wydarzenie na scenie z fajnymi warsztatami, super fajnie zrobiony program. Naprawdę muszę to oddać, że, że firma Vorwerk i to nie jest jakieś tutaj mm, yy, uśmiechanie się czy jakieś puszczanie oka. Naprawdę w tamtym momencie widać, że to było zadbanie o pracowników, bo był to taki, jak to się mówi, dobrze naładowany program, nie? Czyli na bogato. No i słuchajcie, jesteśmy już w dniu wydarzenia. Ja, tak jak powiedziałem, jestem na reżyserce, ale zrobiliśmy sobie tak zwane checklisty, checkpointy, sorry, checklisty, checkpointy. I teraz, żeby Wam wyjaśnić całą sytuację i gdzie tutaj się nam pojawiły te kwiatki. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja byłem na reżyserce, jakieś pięć sześć metrów ode mnie była Sylwia, która tak naprawdę oglądała całą transmisję w roli tego uczestnika. I z racji tego, że mieliśmy te obostrzenia i nie mogliśmy tam być w większym gronie na obiekcie, to nasza docelowa klientka, z którą na co dzień przygotowaliśmy ten scenariusz, całe to wydarzenie, ona też była uczestnikiem, ale siedziała u siebie w domu. Więc ja weryfikowałem na bieżąco to, co my wysyłamy. Sylwia, siedząc obok mnie, sprawdzała, tak obok mnie, tam troszeczkę dalej, sprawdzała to, co wychodzi, co dostają uczestnicy i jeszcze klientka tak jakby równolegle razem z Sylwią sprawdzała to, co idzie, no po prostu była uczestnikiem tego wydarzenia. I powiem Wam, jak zapewne każdy wie, zawsze przy każdej transmisji na żywo jest jakieś opóźnienie, jest ta latencja dźwiękowa, że coś idzie z opóźnieniem, to my nie przewidzieliśmy jednej rzeczy, że nałoży nam się kilka elementów, które spowodują na samym początku chaos. Dzisiaj z perspektywy mogę powiedzieć, że jest to wesołe wspomnienie. Wyobraźcie sobie, zaczynamy event. Jest oczywiście zegar, wszystko się odlicza, wystartowaliśmy. Wchodzi Paweł, nasz prowadzący, wita wszystkich, mówi dwa, trzy słowa.
No i zaprasza uroczyście na scenę pana prezesa, który wchodzi na scenę. I jak pamiętacie, cztery pięć minut temu, jak mówiłem, pan prezes miał rozpocząć swoją przemowę, powitanie, patrząc dosłownie w tą kamerę, która jest naprzeciwko niego, oczywiście na której się paliła czerwona lampka. Jak to zawsze jest przy transmisjach na żywo. Co zrobił pan prezes? Pan prezes spojrzał i zaczął przemawiać do kamery numer dwa. My mieliśmy trzy kamery, a on zaczął od kamery numer dwa. I wyobraźcie sobie, jaki tutaj nagle się zrobił splot nietypowych wydarzeń. My w momencie na reżyserce, jak zobaczyliśmy, że pan prezes patrzy w kamerę numer dwa, przełączyliśmy bez żadnych problemów nasz obraz i transmisję na kamerę numer dwa. Kiedy my przełączyliśmy kamerę na numer dwa, pan prezes najwidoczniej zorientował się, że miał patrzeć w kamerę numer jeden i wrócił do kamery numer jeden. Co za nami, oczywiście z poślizgiem rzędu trzech, czterech, może pięciu sekund, my przełączyliśmy to na kamerę numer jeden. Ale co się dzieje dalej? To, co wyszło, jak pan prezes zaczął mówić, do kamery numer dwa, tak naprawdę już poszło w świat. I to dochodziło z opóźnieniem, ja nie chcę tutaj, wiecie, teraz filozofować, ale to było pięć do ośmiu sekund. I w momencie, jak my to wszystko ustabilizowaliśmy, to te sekundy Sylwia dostała to z opóźnieniem i zobaczyła, że nie ta kamera obsługuje prezesa. I jak my już de facto opanowaliśmy sytuację, to ona zaczęła do nas tam machać, pokazywać, że jest nie to ujęcie czy coś takiego. Więc my sami zaczęliśmy głupieć, co się dzieje, czy dobrze to widzimy. I żeby jeszcze było weselej, to to samo, co zobaczyła Sylwia, zobaczyła nasza klientka, która, no nazwijmy to, była bardzo mocno wyczulona na perfekcjonizm, co jest oczywiście zrozumiałe. I ona w momencie, jak widziała te źle ustawione kamery, wzięła telefon i zaczęła dzwonić do Sylwii. Więc wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy my już wszystko mieliśmy opanowane, pana prezesa opanowaliśmy, bo to nie była jego wina, wiecie, to są emocje, to jest naturalne, że coś się planuje, coś tam, ale to, to były takie niuanse, że to było nie do wychwycenia przez osoby. I my to opanowaliśmy, ale nagle ktoś z boku macha rękami, że coś jest złego, my zaczynamy szukać powodu, co się dzieje złego, a do chwi- za chwilę, kiedy my już mówiliśmy Sylwii, że jest okej, my wszystko wiemy o co, nagle dzwoni klientka do Sylwii i zaczyna mówić, że jest coś znowu źle, bo coś nie wie. No powiem wam szczerze, Ten splot wydarzeń, te sytuacje po kolei, jakie miały miejsce, one po prostu rozwaliły nam początek tego wydarzenia. I my w pewnym momencie, w trakcie już tego wydarzenia, odcięliśmy się od bodźców zewnętrznych i jedyne co tylko, bo chyba rozmawialiśmy na Messengerze, napisałem do Sylwii, dawaj znak, jak tylko by się, by się zgubiła transmisja, tak? Stracilibyśmy sygnał. Bo powiem Wam, ilość tych osób, jakie nagle chciały interweniować, spowodowały, że my żeśmy zwariowali. Tak naprawdę na początku zwariowaliśmy. No i moi drodzy, to jest taka historia, która wydawała mi się bardzo ciekawa i chciałem Wam ją opowiedzieć, przytoczyć i trochę powspominać, bo z pewnością czasy, w których wtedy funkcjonowaliśmy, ja nie bym, yy, ja bym bardzo nie chciał, żeby one powróciły w jakiejkolwiek formie. Jak widzicie, no nawet taka prosta rzecz jak zwykłe to się kameruje, yy, może rozwalić system i ciąg zdarzeń, ciąg sytuacji, jak i odpowiedzialności, które no potrafi, potrafi tutaj mocno, mocno namieszać. Rzeczywiście, całe wydarzenie naprawdę tego nikt nie wyłapał. Yy, Nawet sami klienci nie mieliśmy na feedbacku żadnych z tego powodu, nie wiem, nieprzyjemności. Klientka zobaczyła, że i cały event się odbył jak najbardziej super, wszystko przebiegło bez żadnego problemu. No ale wiadomo, na początku jak już coś nie działa, no to ktoś się denerwuje, ktoś za to odpowiada, ktoś tą agencję wybrał. Więc tutaj zachowanie naszej klientki było w pełni zrozumiałe. Prezes to chyba nawet w ogóle tego nie, nie wyłapał. I tak jak Wam powiedziałem, dostaliśmy za to wydarzenie nagrodę, za najlepsze właśnie wydarzenie takie online'owe. Były takie nagrody, Meeting piętnaście, przez Meeting piętnaście organizowane i tym kwiatkiem chciałem się z Wami podzielić. Ja nie ukrywam to, co powiedziałem chwilę wcześniej, nie jestem fanem tego typu wydarzeń, nie byłem i nie będę. I pamiętam tak już na koniec, jako taka dygresja, moment, w którym nasz zespół Tomek naprawdę świetnie grali takie świąteczne przeboje podczas tego wydarzenia i powiem Wam moment, w którym kończą utwór. Jest cisza. Nie ma gwizdów, nie ma braw, nie ma okrzyków. Jest czymś totalnie z innego świata dla mnie. Bo nawet jakby gwizdali, że źle zagrał zespół, to by była jakaś reakcja, a zakładam, że Tomek ze swoimi kolegami z zespołu z pewnością też się mega nieswojo czuli, bo tylko my w grupie tam kilku osób, które nazwijmy to były w tej reżyserce, mogliśmy jakiekolwiek dźwięki wydawać, jakieś tam małe mikro, mikroklaski, których na pewno nie słyszeli, nie słyszeli oni jako zespół, bo to, to nie była taka widownia, na jaką byli przyzwyczajeni codziennie. I to jest taki też punkt, który bardzo mi się nie podobał. My potem dość mocno przy imprezach online staraliśmy się ograniczać występy zespołów, bo widzieliśmy, że po drugim, trzecim utworze te zespoły gasną. Oni po prostu nie czują tej, mm, tej, tej, tej interakcji, ale takie były czasy. I jest to, uważam, fajny przykład na powspominanie niedobrych czasów, bo trzeba to też powiedzieć uczciwie, i jako kwiatek w naszym odcinku numer trzydzieści właśnie taką sytuację chciałem Wam przytoczyć. Mam nadzieję, że przy tym niedzielnym wieczorze ona się Wam podobała. No i co, lecimy zaraz z odcinkami, z dekoracjami. Mamy jeszcze trzy realizacje, które się na pewno odbędą w tym roku, więc będzie trochę zabawy w terenie. No i dopływamy do końca z tym rokiem. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, na razie, hej!